Mateusz Kaniowski, a ze mną Marian Ziółkowski, który pokazał, że prawdziwych mistrzów poznajemy nie w momencie, kiedy jest wszystko ładnie i fajnie, tylko kiedy zaczyna się walkę od ciężkich chwil.
To prawda, to prawda. Pierwsza runda taka dosyć wyrównana, muszę ją obejrzeć, bo jeden sędzia dał mi tę rundę pierwszą, ale ona mogła pójść w dwie strony, czuję. Druga runda była dla Sebastiana i jak mnie trafił, to pomyślałem sobie, no dobra, trzeba pokazać jaja, bo wcale to się dobrze nie układa i no, obudził mnie, zmotywował do tego, żeby pokazać, że jestem zawodnikiem, który jak jest ciężko, to potrafi wziąć się w garść i wykrzesać z siebie tę energię.
Mhm. Czy bałeś się werdyktu?
Nie aż tak bardzo, nie aż.
Ale trochę się bałeś, bo zawahałeś.
Tak, trochę, oczywiście, no inaczej jest jak wszystkie rundy kontrolujesz gościa, tak jak na przykład Sebastian z Romanem Szymańskim. No gdzie, mimo że to też nie była łatwa walka, to jednak czułem, że te rundy kontroluję, że no nie może się do mnie dobrać, a pierwsza runda z Sebastianem była wyrównana, druga runda mnie trafił i pomyślałem sobie, że kurde, no na ten moment mogę przegrywać ten pojedynek, więc tak, no cieszę się, że mogłem pokazać właśnie to, że gdy jest ciężko, to że potrafię wziąć się w garść i udowodnić, że jestem właściwym gościem na właściwym miejscu.
A co zadecydowało właśnie o tym, że odwróciłeś los pojedynku od trzeciej rundy w górę?
Myślę, że to, że Sebastian też to, że potrafił pierwszą rundę dać wyrównaną ze mną, to, że w drugiej rundzie potrafił mnie trafić, to też kosztowało go dużo sił. No żeby jednak mnie zaskoczyć, no to trzeba dodatkową energię, można powiedzieć, w to włożyć. I myślę, że to go kosztowało, że w tej trzeciej rundzie zaczął czuć, że gdzieś troszeczkę może za mocne tempo wrzucił, za dużo może tej energetyki właśnie włożył w te rundy i zaczął tracić siły. Ja też go sporo trafiałem, nawet jeśli gdzieś wymijał te ciosy, no to no, nie wiem, czy widziałeś jego twarz, no był naprawdę mocno bity i no i to jest właśnie udowodnienie tego, że pomimo, że dużo też wyminął tych ciosów, no to też je dużo przyjął i myślę, że to też gdzieś się odkładało. Wiele przyjął takich high kicków, które zgarnął na rękę, ale widziałem, że był oszołomiony po tych highach, mimo że zgarniał je na rękę. No i też dużo zamykałem lewym sierpem, którym też gdzieś go tam trafiałem, więc czułem, że rozbijam go i że się męczy go walka ze mną.
Naturalnym wnioskiem po tym, co powiedziałeś, jest to, że wygrałeś mądrością i lepszą kondycją.
Czy mądrością to nie, może bardziej jakąś zawziętością, może bardziej...
Chodziło mi, że mądrością, bo przeanalizowałeś to, że się wypompuje i będzie...
A no tak, no tak, no tak, to prawda, to prawda.
No...
No i tutaj też dużo robiłem takich lewych, takich, które widziałem, żeby... Właśnie to też mówiłem w jednym z wywiadów, że też Borys stawił highlight, tak wymija moje ciosy, ale to są ciosy, które ja uderzam na takie 60-70% po to, żeby zobaczyć, jak on reaguje, w które strony idzie. Jak Sebastian zobaczyłem, że wymija moje ciosy, moje lewe i schodzi w swoje prawo, to zamykałem lewym hajem.
Po prostu starałem się go przyzwyczajać do pewnych akcji i na to reagować, więc po prostu to gdzieś można powiedzieć, że gdzieś mądrością, bo musiałem zacząć kombinować. Też widziałem, że on czai się, czeka na kontry, więc po prostu może jakaś tam mądrość ty była, no nic, tak czy inaczej kondycją i gdzieś zawziętością, ale też mistrzostwem, tym, że mistrza poznaje się potem, jak walczy w dalszych rundach i pokazałem, myślę, że jestem właściwym gościem na właściwym miejscu.
Wylądowałeś na deskach, jakie to było dla ciebie uczucie? Bałeś się tego, że cię skończy?
Nie, bałem się tego, że przegrywam, że po prostu, że przegrywam. Myślę, kurde, no przegrywam. Pierwsza runda nie wiadomo jak poszła. Druga runda już wiem, że przegrana, bo jestem na deskach i sobie myślę, kurde, no jak to ma być, że mnie trafił i poleciałem na deski. No pierwszy raz coś takiego miałem w życiu, że dostałem, raz miałem tak na sparingach, że dostałem i upadłem, ale od razu wstałem i ostra walka dalej była. I pierwszy raz na walce zawodowej miałem tak, że dostałem i po prostu upadłem. Więc tak, to było takie szokujące i bałem się, że ludzie pomyślą, że już z tego nie wyjdę. A ja wiedziałem, że zaraz jak upadłem, to pomyślałem sobie, nie, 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 ja zaraz stanę, wrócę do walki i pokażę, że jestem lepszy.
No i pięknie, właśnie to jest synonim zwycięstwa. Natomiast jeżeli chodzi o to, dlaczego ty nie próbowałeś często obalać?
Nie chciałem obalać, tym bardziej po tym, jak mnie trafi w tej drugiej rundzie. Chciałem pokazać, że jestem lepszy w tej stójce.
A to jest to udowadnianie na siłę, nie?
Trochę tak, ale też nie jest powiedziane, żebym go obalił, no nie, no. Z drugiej strony mógłbym wjechać w nogi, wybroniłby i już byłaby taka psychologiczna dla sędziów, że o, Marianowi nie idzie w stójce, no to idzie po obalenie.
Analizujesz psychologię sędziów, którzy oceniają pojedynek?
No tak robię. No tak robię, bo obawiam się, że tak pomyślą. Wejdę w nogi, on wybroni i już będą mieli w głowie takie gdzieś podświadomie, o, chyba jednak to jest udowodnienie, że ta stójka mu nie idzie, bo już szuka nóg. Pomyślałem sobie, nie.
Nie wiem, czy nie idziesz za głęboko w rozważania.
Może czasami tak, już nie, kilka osób mi to mówiło, no ale taki, właśnie może przez to tak się czaję, może przez to nieraz za wolno się rozkręcam.
No bo logika wskazywałaby, że w parterze będzie ci szło lepiej, no, że jesteś lepszy od Sebastiana.
Tak, no wiem, ale po prostu chciałem pokazać, że jestem lepszy w tej stójce i już chciałem się z nim bić i udowodnić, że na przestrzeni kolejnych rund będę lepszy i to zrobiłem, może przez to walka była trudniejsza, bardziej wyrównana, ale tak już było, no.
Z obron mistrzowskich to był twój najcięższy rywal? W sensie to była najtrudniejsza walka?
Myślę, że najtrudniejsza. Najtrudniejsza z Borysem też była trudna, ale myślę, że o tyle trudniejsza, no bo on naprawdę był jednym z najlepszych zawodników stójkowych, z jakimi się biłem, jeśli nie najlepszy. I tu cały czas czułem, że nie jest łatwo, ale były już takie momenty, gdzie widziałem po nim, że on no, widzi to, że ciężko jest ze mną.
Wczoraj wspominałeś, że twoim marzeniem jest UFC, tylko jak do tego UFC pójść, jeżeli tak dobrze ci idzie w KSW i masz pas i chcą cię zatrzymać, chcą cię budować?
Tak. Powiedziałem słowa, że zawsze było moim marzeniem UFC. Jak od małego moim marzeniem było UFC.
No nie chcę za dużo mówić, no bo co bym nie powiedział, będzie, jak powiem, że moje marzenie jest dalej UFC, no to źle to będzie brzmiało i no tutaj w KSW naprawdę jest gdzieś mój dom. Lubię tych wszystkich ludzi, organizatorów, ale przede wszystkim tych wszystkich ludzi, którzy tutaj są dookoła. Z drugiej strony, jak powiem to, co teraz przed chwilą powiedziałem, to odezwą się głosy, o, Marian nie ma ambicji, jest, jak to lubią mówić, że w kurwi dołku i takie inne teksty. No, co bym nie powiedział, to będzie źle. Dzisiaj Sebastian Rajewski pokazał, że wcale nie jestem taki super, nie jestem takim dominatorem, a może Sebastian Rajewski nie jest taki zły. Tak czy inaczej walka była dosyć bliska i naprawdę jeszcze muszę wiele, wiele pokazać, bo no nie, jak na przykład takim moim jednym z ulubionych zawodników jest Max Holloway, no to ciężko mi się porównać do takiego Hollowaya. No myślę, że wydaje mi się, że daleko jestem w umiejętności do takiego gościa. Trochę mamy też...
Ale chciałbyś zobaczyć to, co?
Chciałbym. Ja mam też trochę inny styl, bo trochę ja mocniej jednak biję. On zadaje dużo ciosów, ale te ciosy nie są często nokautujące. Ja jednak potrafię, jak już trafiam, to potrafię tych zawodników, no chociażby Maćka Kazieczkę, potrafię podłączyć. No ale no, ciężko porównać się do takiego super gościa, jakim jest Holloway. A to jest no, jeden z najlepszych zawodników UFC, więc cały czas mam gdzieś w głowie, że no, to jest najlepsza liga i no, nie byłoby tam łatwo. Jeszcze tutaj muszę pokazać, że jeszcze jestem lepszy i wtedy zobaczymy.
I dostaniesz szansę na pokazanie na bardzo trudnym zawodniku, bo Marcin Lewandowski chwilę temu w wywiadzie powiedział mi, że następną walką to już nie jest tajemnica, będzie Saladin Parnasse.
No tak, pewnie Saladin Parnasse, tylko zobaczymy jeszcze w jakiej wadze, bo mam ochotę zabrać mu pas 6-6 i zobaczymy, czy będzie chciał, czy tak będzie chciał się bić ze mną w 6-6, czy chodzi mu o to, żeby koniecznie pokazać, jaki to on jest super galaktyczny i że ma 30 pasów, bo jest taki świetny, czy chodzi mu o walkę ze mną? Zobaczymy, zobaczymy. Wcale nie jest powiedziane.
Czyli ty chcesz być double champem.
To wiesz co, to nie chodzi o to, że ja muszę mieć koniecznie drugi pas. Po prostu wkurza mnie to, że już chce przechodzić do mojej kategorii wagowej. Tam ledwo co raz obronił pas. Jest tam Lom Alieskijew, będzie tam coraz więcej mocnych gości i taki trochę brak szacunku, że no kiedyś chociażby w UFC trzeba było obronić 4-5 razy ten pas i wtedy jak się udowodniło, że jest się dominatorem, to się robiło super fight, a teraz jest jedna obrona, góra dwie i już chce się cwaniakować i przechodzić do następnej.
Czyli ty chcesz mu utrzeć nosa i dać swoje warunki.
Tak, trochę mi o to chodzi, a z drugiej strony jeśli mamy się bić, to czemu nie mamy się bić o jego pas? Czemu? Ja tu nie mam nic do zyskania, rozumiesz to?
Chcesz być double champem.
Nie, po prostu chodzi o to, że nie jest to dla mnie jakieś ważne.
Tak czy nie?
Chcę po prostu móc...
Fajnie by było, co? Tu i tu.
Było dobrze? Tak? No. Nie, po prostu chcę mu właśnie utrzeć nosa, żeby... Ja nie mam nic do zyskania, bijąc się z nim, po prostu to będzie kolejna obrona. A jak z nim wygram, bijąc się w wadze 6-6, to zabiorę mu pas, więc jest to logiczne.
Ostatnie pytanie, bo już mnie tutaj wołają, znaczy, a właściwie do ciebie, że musisz na kolejne wywiady. Jakbyś rozstawił wasze szanse?
50 na 50, bo jest tak mocnym zawodnikiem, że no, głupio byłoby cokolwiek powiedzieć. Myślę, że to jest 50 na 50. On ma swoje atuty, ja mam swoje atuty. Myślę, że moim atutem jest przede wszystkim dobra stójka, a jego ogólna wszechstronność. Myślę, że ma gorszą stójkę ode mnie, ale może mieć lepsze zapasy.
Jest strasznie szybki jego stójka, wiesz.
Tak, ja wiem, że jest szybki, ale nie ma takiego przeglądu jak ma Sebastian Rajewski. I myślę, że w tej stójce Sebastian jest lepszy od niego.
Dobrze, bardzo dziękuję ci za wywiad i gratuluję.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam swoich sponsorów, swoich kibiców, wszystkie moje bliskie osoby. Dziękuję wam wszystkim.